Przed sezonem nikt tej drużyny nie typował do top 3 czwartej ligi. Pogoń Lębork, bo o niej mowa, jest największym odkryciem tego sezonu. Skorzystaliśmy z okazji i zaprosiliśmy jej przedstawiciela, Michał Kowalkowski, kapitan Pogoni.
Dzień dobry, cześć.
Śmialiśmy się przed rozmową, że wybraliśmy najgorszy moment na zaproszenie Ciebie, bo jesteście po najgorszym meczu na wiosnę, ale trzeba oddać, że Starogard był tego dnia po prostu zespołem lepszym.
Zdecydowanie. To prawda, to prawda. Myślę, że najgorszy mecz to może nie najlepsze określenie, bo rzeczywiście graliśmy chyba z najlepiej grającą drużyną, z jaką przyszło nam grać teraz w tej rundzie. No i tak jak rozmawialiśmy, mówiłeś, że Starogard zagrał chyba też swój najlepszy mecz z nami.
Na wiosnę średnia bramek w waszych meczach wynosi 5. Czym w przerwie zimowej doładował was Mateusz Michniewicz?
No, wow. Myślę, że to jest taka dobra mieszanka młodości i starości. Napędzamy się wzajemnie na treningach. Śmiejemy się z tego, że gdzieś tam małe rywalizacje, małe zakłady treningowe powodują to, że ta skuteczność też się zwiększyła. Odpalił, bo tak powiem, odpalił Mateusz Czecholiński, zaczął też strzelać bramki, więc myślę, że tych powodów jest dużo. Też jakby trochę styl gry, który trener preferuje, no jakby obliguje nas do tego, żebyśmy dużo tych bramek strzelali.
Czy przed sezonem sądziłeś, że to tak dobrze będzie wyglądać?
Przed sezonem jakby mieliśmy jasno określony cel, że chcemy gdzieś tam utrzymać się spokojnie w pierwszej połowie tabeli. No ale gdzieś tam za ciosem poszliśmy, końcówka zeszłej rundy, teraz ta runda bardzo, bardzo fajnie się rozpoczęła i myślę, że tak jak to cały czas z trenerem powtarzamy, miło się spotkać na treningu w kolejnym tygodniu po zwycięstwie i to jest chyba nasz główny motywator, że chce nam się przyjeżdżać, chce nam się trenować, chce nam się ze sobą spotykać, a nie tylko na boisku, ale też poza nim. I myślę, że to też jest duży klucz do tego, że to działa.
W czym tkwi wasza moc, że wy tak regularnie punktujecie? Czy to jest gra właśnie skrzydłami, które macie mocno obsadzone?
Myślę, że cała drużyna jakby jest na tyle mocna, że możemy powiedzieć, że to teraz funkcjonuje tak jak powinno. Wiadomo, że są zawsze małe mankamenty do poprawy. A skrzydła Czy ja wiem, czy to tak mocno obsadzone? Myślę, że wszystkie pozycje mamy mocno obsadzone. Teraz doszedł też do środka pola Artem Wasko, bardzo dobry zawodnik, więc tak naprawdę to wszystko gdzieś gra. No a my robimy swoje, my mamy gdzieś tam jakiś cel ustalony, trener nakreśla nam w tygodniu, co powinniśmy, jak powinniśmy robić i my staramy się po prostu to wykonywać jak najlepiej możemy. A nie przypisywałbym gdzieś tutaj zasług temu, że to, nie wiem, skrzydła mocne, napad mocny. Jakby myślę, że najważniejsze jest to, że jesteśmy monolitem, najważniejsze jest to, że chcemy wszyscy razem dążyć do tego, co nakreśla trener.
A czy to nie jest tak, że wy jesteście nieprzewidywalni dla rywala, gdyż trener Michniewicz daje wam dużą swobodę na boisku i możecie grać na tak zwanej przysłowiowej fantazji?
Fantazja to duże słowo. Trener Michniewicz jednak zwraca uwagę na aspekty taktyczne i na to, jak powinniśmy się na boisku zachowywać, ale tak, nieprzewidywalni to jest dobre słowo. Jest bardzo dużo rzeczy, które w pierwszej rundzie gdzieś tam nie do końca grały, a teraz zaczynają funkcjonować tak, jak powinny. Nie wiem, podam przykład Aleksa Kolasy, który w tym sezonie gdzieś tam dwa razy zdobył tytuł bramki kolejki. No to jest zawodnik bardzo nieprzewidywalny i gdzieś tam myślę, że to jest taka wisienka na torcie tego, jak nasza drużyna jest nieprzewidywalna.
A ten chłopak ma potencjał na coś więcej?
Myślę, że tak. Jeszcze chwilę i myślę, że gdzieś będziemy o nim słuchać wyżej.
Jak jesteśmy przy temacie trenera, to jak ci się współpracuje z trenerem Michniewiczem?
Lubię to pytanie, bo to jest pytanie, które zadaje mi absolutnie każdy. Nie ukrywam, że byłem troszkę przestraszony przy zmianie trenera, ze względu na to, że trener Michniewicz tak naprawdę jest 10 lat młodszy ode mnie. Nie wiedziałem, jak ta współpraca będzie wyglądała, nie wiedziałem tak naprawdę, czego się spodziewać. Ale trener Michniewicz bardzo mnie zaskoczył tym, że zadzwonił do mnie przed naszym pierwszym treningiem, przed naszym pierwszym spotkaniem i jakby mieliśmy krótką rozmowę telefoniczną. Spotkaliśmy się przed pierwszym treningiem godzinę. Przedyskutowaliśmy, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało, jakie ja mam spostrzeżenia, czego on by oczekiwał, jak on by chciał, żeby ta drużyna funkcjonowała i wyglądała. No i gdzieś znaleźliśmy wspólny język. Dwa, że trener Michniewicz jest jakby oprócz tego, że bardzo dobrym trenerem i bardzo dobrym specjalistą, to też myślę, że jest, nie chcę mówić, że kolegą, bo to duże słowo, ale bardzo takim zgrywającym tą całą ekipę człowiekiem i to jest bardzo, bardzo fajne.
Czyli atmosfera to słowo klucz.
Atmosfera to słowo klucz, tak. Tego na koniec gdzieś tam już w zeszłym sezonie brakowało i ja nie ukrywam, że osobiście przy tej nowej drużynie bardzo odżyłem.
Ty w tym sezonie masz bodajże 15 asyst, ale dalej 0 na koncie strzeleckim. Kiedy Michał Kowalkowski się odblokuje?
To też jest pytanie, które mi często ludzie zadają i trener się śmieje, że nawet jak będę na drugim metrze sam, to będę szukał kolegi, żeby mu podać. Tak troszkę jest, tak troszkę zostałem nauczony grając całe życie na boku. Mam nadzieję, że ja co kolejkę mam nadzieję, że gdzieś tam uda mi się tą bramkę strzelić.
Ale ciąży ci to jakoś?
Nie, w ogóle nie. Jakby patrzę na dobro zespołu i dla mnie te punkty, które my zdobywamy, te zwycięstwa przychodzące łatwiej bądź trudniej, tak naprawdę to jest dla mnie najważniejsze. To, czy że ja mam zero na koncie, w ogóle jakby nie patrzę na to.
Dlaczego postanowiłeś zakotwiczyć w Lęborku?
Jakby ruch był spowodowany moimi sprawami jakby rodzinnymi i tym, że przeprowadzałem się z Trójmiasta.
Ale już trzeci sezon grasz.
Już trzeci sezon gdzieś tam poczułem zaufanie w tej drużynie, poczułem zaufanie ludzi z góry, poczułem zaufanie kolegów, którzy gdzieś tam przy zmianie kapitana wybrali na kapitana mnie, bo to gdzieś tam drużyna zadecydowała. Dali mi możliwość jakby spełnienia się na każdym kroku. Prowadzę też grupę młodzieżową w Lęborku, więc tak naprawdę to wszystko, co się dzieje odgórnie, to też pokazało mi, że ten klub w jakiś sposób mi zaufał i w jakiś sposób chce, żebym z nimi został. No i mam nadzieję, że ja gdzieś tam swoim bytem u nich też oddaję to, że chciałbym tam być.
Wspomniałeś, że jesteś trenerem grup młodzieżowych. Jesteś świeżo po ukończeniu kursu UEFA C. Czy to jest droga, w której chciałbyś się dalej rozwijać?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo moja narzeczona troszkę się ze mnie śmieje, że ja bez piłki jakby nie dam rady. I tak, na pewno będę chciał iść w tym kierunku. Nie wiem, czy to będzie gdzieś tam piłka bardzo młodzieżowa, grupy dziecięce, czy to będzie gdzieś jakaś większa piłka, 11-osobowa. Na razie nie mam sprecyzowanego planu, ale chciałbym przy piłce zostać zdecydowanie.
Chciałbym Cię zapytać o jeszcze jedną ważną postać w Waszym klubie. Łukasz Hycyk. Co daje posiadanie takiej osoby?
Wow.
Łukasz Hrycyk. Łukasz Hrycyk w zeszłym roku, w zeszłym sezonie był naszym kierownikiem drużyny. Jest teraz gdzieś osobą, która spina wszystkie tematy pozasportowe ze sportowymi, tak bym to nazwał. To jest człowiek, który jest w stanie zrobić coś z niczego. On wyszukuje tematy, których my nie jesteśmy w stanie załatwić i załatwia je po prostu gdzieś tam w bardzo, bardzo szybkim tempie i przy grupach młodzieżowych, i przy seniorach, i tak naprawdę przy całej otoczce związanej z klubem. Myślę, że każdy chciałby taką osobę w klubie mieć, która będzie tyle spraw załatwiała w tak krótkim czasie.
Kto jest najlepiej ubrany w waszym klubie i dlaczego jesteś to ty?
<laughs> Nie mi to oceniać, ale jeżeli tak mówisz, no to niech tak będzie. Nie wiem dlaczego. Tak mam od lat. Myślę, że trochę praca zobowiązuje mnie do tego, żeby gdzieś tam ubierać się w jakiś określony sposób i jestem do tego przyzwyczajony, więc...
Michał Kowalkowski, wiatrak na prawej stronie Pogoni Lębork. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.